No więc, szanowni państwo, jest mi niezmiernie przykro, że po raz kolejny musimy przyjeżdżać do, do, do Andrychowa. Ja chętnie do Andrychowa przyjeżdżam, kiedy jeżdżę na Kocierz, chętnie przyjeżdżałem tutaj na narty, jak tam jeszcze był wyciąg.
W przyjemniejszych sprawach, tak?
Chętnie, tak, chętnie przyjeżdżałem do klubu jazzowego, uważam, znakomity, znakomita muzyka tutaj była. Chętnie przyjeżdżałem też do swoich przyjaciół Romów i nie Romów, mam też takich przyjaciół. Mówię, i to, co w ostatnim czasie się dzieje w Andrychowie, dla mnie to jest niezrozumiałe. Yy, przykre. Przykre to jest oto to, że ciągle pojawiają się pochodzenia etniczne. My sobie musimy uświadomić, że miasto ma takich obywateli, jakich ma. O różnych poglądach, o różnym kolorze skóry. Za chwileczkę będziemy mieć tu muzułmanów, z Afryki ludzie przyjeżdżają. Musimy przyjść, że jesteśmy w wspólnej, jednej Europie. Chciałem powiedzieć, jeżeli ktokolwiek łamie jakieś prawa, łamie obywatel tego miasta. Każdy z nich ma dowód osobisty, jest obywatelem. I tak powinien być spostrzegany przez władzę, przez organy ścigania, a nie dlatego, że ktoś jest, ktoś jest innego pochodzenia. No, szanowni państwo, to, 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 to co jest przykre w tym roku, co się stało, co dla mnie jest niezrozumiałe, że kobieta, kobieta w stanie błogosławionym, nie, to ona, to ona nie ma etnicznego pochodzenia i dzieci zostają napadnięte, zamaskowane e, i zostają skopane. No to ja apeluję do społeczeństwa obywatelskiego e, w Andrychowie powiedzieć nie, powiedzieć stop takiej przemocy. Tak nie może być. Dzisiaj jest ona, a jutro może być inna kobieta. Mieliśmy ostatnio miejsce, jakie miało w Gdańsku. Niewinna kobieta szła, ktoś ją podszedł, ją skopał. Takie miejsce takiego człowieka jest gdzie? W więzieniu. Nikt nie pozwoli, żeby ktoś mi bił moją żonę czy moje dzieci. A my jesteśmy tylko ludźmi. Mamy prawo do różnych odruchów. I czasami ta druga strona też popełnia błąd, ale to są emocje. To są emocje. Ja nie chcę nikogo tutaj bronić. Ale przede wszystkim, jeżeli ktoś popełnia przestępstwo czy wykroczenie, niech za to odpowiada. Nie ze względu na pochodzenie etniczne, ale jako obywatel, który się dopuścił tego, tego rzeczy. Dlatego jeszcze raz apeluję do społeczeństwa obywatelskiego Andrychowa, żeby powiedziało stop przemocy. My jesteśmy, my jesteśmy Romami obywatelami. To są współobywatele tego miasta. To w tym momencie jest problem, żeby skutecznie reagować ze strony policji. Żeby nie było tak, że osoby, kobieta zostaje pobita, a po trzech dniach dopiero się wzywa, żeby złożyła zeznania o zmianę o policji. Więc mamy trzy dni na to, żeby, żeby te drugie strony się mogli, to znaczy, że jakieś przyzwolenie psychiczne, psychologiczne. I teraz jest, po trzech dniach dopiero jest zeznanie.
A z czego się to bierze, ta, taka inercja władzy czy, czy służb?
Ja, pan, ja, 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 uważam, ja uważam, że w policji są różni ludzie też o różnych poglądach. Ale powinny być bardzo, bardzo, że tak powiem, wyraźne i jasne wytyczne. Ja jestem członkiem takiej komisji antydyskryminacyjnej, którą powołał komendant główny policji.
Jest taki podręcznik, który w tym podręczniku pisze tak, po pierwsze człowiek. W jaki sposób policja powinna reagować? Jeżeli jest zgłoszenie, jeżeli, czy to jest mniejszość etniczna, czy to jest mniejszość, nie wiem, czy to muzułmanie, czy Żydzi. I my będziemy prowadzić takie szkolenia. W najbliższym czasie myślę, że będziemy prowadzić takie szkolenia dla wszystkich pełnomocników, komendantów wojewódzkich w Polsce. Ale chcemy iść dalej. Chcemy w najbliższym czasie robić takie spotkanie, zrobić tutaj. Wziąć naszych ekspertów, też policjantów, wysokich oficerów. Wziąć naszych ekspertów od, od prawa. Wziąć jeszcze innych, pokazać troszkę z innej strony. Ja bym nie chciał być, nie chciałbym, żeby mieszkańcy spostrzegali tylko na społeczność romską, dlatego że oni, oni wyglądają. Nie, to są obywatele, mają takie same obowiązki jak i inni. Jeżeli źle zachowują, czy źle auta parkują, mają dostawać mandaty jak inni. Nie widzę tutaj żadnych innych rozwiązań. Ale mówię, to co ci ludzie w tej chwili przechodzą, te dzieci, szanowni państwo, no to jest jakaś, to jest, to jest, to jest traumatyczne przeżycie, zwłaszcza tych dzieci. Jeżeli coś się dzieje, matka jest skopana, on jest skopany, przez to zostaje w psychice dziecku do końca życia. Bądźmy troszkę wrażliwi.
Szanowni Państwo, w związku ze spotkaniem dzisiejszym, które odbyło się tutaj w urzędzie i przyjęciu zaproszenia przez pana generała Dąbka, komendanta wojewódzkiego Policji w Krakowie, chcielibyśmy poinformować o ustaleniach, które tutaj zostały zadeklarowane. Sytuacja, która w Andrychowie w ostatnim czasie zaistniała, czyli pewne niezadowolenie społeczne z powodu obniżającego się poczucia bezpieczeństwa mieszkańców, postanowiliśmy wprowadzić zasadę nie dla przestępców, zero tolerancji dla przestępców, bezwzględne stosowanie prawa w przypadku łamania tego prawa przez osoby mieszkańców bądź osoby tutaj z, przyjeżdżające z zewnątrz. W związku z tym Komenda Wojewódzka i pan komendant zadeklarował wszelkie wsparcie służb policji na terenie gminy Andrychów. Będą dodatkowe patrole czy siły osobowe dedykowane do Komisariatu Policji w Andrychowie i Komendy Powiatowej w Wadowicach. Będą patrole piesze uruchomione w godzinach wieczorno-nocnych i reagowanie natychmiast na wszelkie łamanie prawa.
Apeluję do wszystkich mieszkańców, do wszystkich osób, żeby starali się tak zachowywać, aby nie powodować interwencji policji, która będzie bezwzględnie karać. Mam nadzieję, że to pozwoli nam na poprawienie tej całej sytuacji, poprawienie poczucia bezpieczeństwa mieszkańców i będziemy w końcu mogli tutaj swobodnie, bezpiecznie chodzić po tym mieście, nie oglądając się, czy ktoś nas zaczepi, ktoś nam będzie próbował wyłudzić od nas pieniądze, czy no, obawiając się o własne zdrowie i życie. Zadania policja ma rozpisane i przez pana generała, przez Komendę Wojewódzką. To wsparcie, myślę, pozwoli nam na doprowadzenie tutaj, zaprowadzenie spokoju społecznego i rozwiązanie problemu bezpieczeństwa. Bardzo proszę, panie generale, jeśli pan by czy dwa zdania powiedział.
Ja przepraszam, bo już do pani mówiłem za głos, który straciłem dwa dni temu. Szanowni Państwo, od dzisiaj, bo to już nie deklaracja, tylko konkretne działanie, od dzisiaj zmieniliśmy zupełnie system służby w Komisariacie Policji w Andrychowie, a wzmacniając składy osobowe, które rozpoczynają służbę szczególnie w godzinach popołudniowo-nocnych. Do tego dodatkowe siły wsparcia z Komendy Powiatowej z Wadowic. Od niedzieli już pojawią się policjanci z Komendy Wojewódzkiej z Krakowa. W przyszłym tygodniu rozpoczną trzymiesięczny okres tutaj służby policjanci z oddziału prewencji z Krakowa. A dlaczego? Dlatego, żeby poczucie wśród mieszkańców wzrosło zdecydowanie i szybko. Ale to, o czym mówi pan burmistrz, ja nie dzielę świata na, z uwagi na kolor skóry tylko zero-jedynkowo, albo ktoś jest uczciwy, albo ktoś jest przestępcą. Dlatego też nasze działanie prewencyjne, represyjne dosięgnie każdego, kto to prawo łamie, czy to prawo karne, czy prawo wykroczeń. Będziemy działać bezwzględnie i stanowczo, ponieważ eskalacja zdarzeń z poprzedniego weekendu spowodowała, że mieszkańcy Andrychowa mają prawo, czy mieli prawo czuć się zagrożeni, więc naszą rolą jako policji jest im to bezpieczeństwo zapewnić, ale też tak jak ustaliliśmy tutaj z panem burmistrzem, z przedstawicielami Rady Miasta, sama policja tego problemu nie rozwiąże. Wiem, że już pewne też działania samorząd podjął, aby, aby tutaj w kontekście lokalowym, administracyjnym problemy rozwiązać. Patrole głównie piesze policyjne, patrole prewencyjne w systemie dwunastogodzinnym. Dlaczego? Bo to daje lepsze efekty w godzinach tych, kiedy do tych a, przypadków naruszeń prawa dochodziło, czyli głównie w godzinach popołudniowo-nocnych. System jakby rozkładu czasu pracy policjantów, dyslokacji służby będzie dostosowywany do raz w tygodniu do aktualnych zagrożeń, które będą w Andrychowie, w Andrychowie występować.
Przeprowadziłem wczoraj rozmowę z moim odpowiednikiem, komendantem śląskim Policji w Katowicach, ponieważ mieliśmy do czynienia w ostatnich dniach z przyjazdami tutaj grup, czy to romskich, czy kibicowskich z terenu województwa śląskiego, więc weszliśmy już w współpracę z komendą w Katowicach, aby zapobiec takim sytuacjom, że na teren Andrychowa przyjeżdżają, ja się nie boję nazywać rzeczy po imieniu, przestępcy z terenu województwa śląskiego. Dlatego też te działania są prowadzone dość szeroko, ukierunkowane na to, aby przeciętny obywatel tego miasta, turysta, czuł się tu bezpiecznie, obywatel, który nie chce przemocy. Dlatego też e, od dzisiaj, nie za tydzień, nie za dwa tygodnie, tylko od dzisiaj jest już stosowny dokument podpisany przez pana komendanta powiatowego, zatwierdzony. Tak jak powiedziałem, w systemie cotygodniowym będzie organizowana dyslokacja służby. Z ciekawości tylko powiem Państwu, bo liczby przemawiają najbardziej do wyobraźni. W dniu dzisiejszym, w godzinach nocnych, wieczorowo-nocnych do służby na terenie Andrychowa wyjdzie dwudziestu siedmiu policjantów, co do tej pory się nie zdarzało. I tak będzie nieprzerwalnie dotąd, aż spotkamy się tu, mam nadzieję, dość szybko. Ale pierwszy taki okres rozliczeniowy daliśmy sobie za kwartał, za trzy miesiące, kiedy spotkamy się tutaj na sesji Rady Miasta i powiemy sobie po trzech miesiącach działań, czy to przyniosło efekt, czy nie. Ja jestem przekonany o tym, że tak i nawet nie trzeba będzie czekać tych trzech miesięcy. Dziękuję bardzo.
Z kim było to dzisiejsze spotkanie? Co to byli za ludzie konkretnie? Nie pytam na, o nazwiska oczywiście, tylko kto to był.
To znaczy spotkanie było oczywiście z służbami policyjnymi, z przewodniczącymi Rady Komisji Rady Miasta, pan przewodniczący Rady Miasta w tym uczestniczył, jak również przedstawiciele klubu kibica A K S Beskid, osoby pokrzywdzone w ostatnich zdarzeniach, czyli młodzi ludzie, którzy no, zostali pokrzywdzeni przy, przy napadzie przy, spowodowanym przez Romów. To było to ostatnie zdarzenie w parku. No i to jest głos, że tak powiem, młodych ludzi i, i aha, plus administrator strony
No plus, plus, powiedzmy szczerze, plus, bo
Andrychów po dwudziestej drugiej.
Andrychów po dwudziestej drugiej.
A dlaczego zabrakło strony romskiej?
nie przyjęli zaproszenia.
Nie, nie. Ja zdementuję. W tym samym czasie odbywa się spotkanie społeczności romskiej z prezesem Stowarzyszenia Romów Polskich, panem Romanem Kwiatkowskim, w Domu Kultury w Andrychowie.
A nie było pomysłu, żeby takie spotkanie odbyło się wspólne?
Ja rozmawiałem z panem Romanem, poprosił o to, żeby mógł porozmawiać ze swoją społecznością, żeby im wytłumaczyć również no, pewne wskazówki, jak mają się zachować, co mają robić. Myślę, że te ustalenia, które są, dotyczą tak naprawdę wszystkich. Myśmy chcieli, żeby policja usłyszała głos społeczny, który jest dosyć głośny, tak, poprzez fora, poprzez media również przekazywany.
To ja zaproponowałem tym osobom przyjście na dzisiejsze spotkanie. Uważałem, że ten głos jest bardzo ważny.
A kto pozwolił na patrole kibiców? I jak to wygląda od strony prawnej?
Czyż to wygląda jak polowanie, przepraszam, na Romów?
Rozmawialiśmy dzisiaj o tym z tymi młodymi ludźmi, więc tak, powiedzieliśmy im stop, jeśli chodzi o jakieś patrole, nazwijmy to pseudoobywatelskie, natomiast no, prawo do zgromadzeń, prawo, które obowiązuje w kraju, no nie zabrania nikomu poruszania się po dwudziestej drugiej w grupach kilku, kilkunastoosobowych. Usłyszeli ode mnie jasne, klarowne nie dla przypadków, kiedy będą się poruszać po mieście w grupach zorganizowanych i popełniać wykroczenia bądź przestępstwa. Jeden z tych młodych ludzi, nieco oburzony, e, powiedział, co w tym złego. Nic w tym złego, dopóki to będą zwykłe spacery po mieście. Natomiast w przypadkach, kiedy będą prowokować do zamieszek, kiedy będą popełniać przestępstwa, tak będą karani przez nas zatrzymywani.
Ale przyzna pan, że wyglądało to, panie komendancie, jak polowanie wczoraj.
Znaczy nie wiem, bo nie wiedziałem, więc trudno mi się do tego odnosić, ale tak, w przypadku, kiedy grupy jedne reprezentują jedną stronę konfliktu, czy drugą, bo o konflikcie tu mówimy, jeżeli będą się nawzajem prowokować, na pewno do tego nie dopuścimy, gwarantuję.
A kto pozwolił? Bo w internecie można przeczytać, że to pan burmistrz się zgodził na patrole.
Ale tu, tutaj nie ma, nie ma mowy o zgodzie, bo tu na co mamy się zgadzać?
Nie wymagana była żadna zgoda, to jest pierwsza rzecz, a druga sprawa była, iż w trakcie rozmowy z tymi młodymi ludźmi oni zaproponowali coś takiego. Ja tylko powiedziałem, że być może jest to dobry pomysł, ale ma być przedstawiony na dzisiejszym spotkaniu z panem komendantem. Więc moje słowa zostały troszeczkę przeinaczone.
A rozmawialiście państwo, czy będą kolejne takie patrole organizowane?
Znaczy oni deklarują ze swojej strony, że tak, że chcą spacerować, chcą nas informować. Umówiliśmy się szczególnie z tym człowiekiem reprezentującym to, ten portal społecznościowy, aby to był bardziej kulturalny i, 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 i dla nas dopuszczalny kontakt. To znaczy ja zdeklarowałem, że mój pełnomocnik, mój zespół prasowy poprzez czy to stronę internetową, czy kontakt ze mną, wszelkie uwagi mają kierować od dzisiaj do mnie, to ja nadzoruję pracę wadowickiej policji i ja za nią odpowiadam. I zapewniam Państwa, nie dopuszczę do jakiegokolwiek przypadku łamania prawa, nawet w ramach tak zwanych patroli obywatelskich. Nie ma mojej zgody na takie rzeczy.
A skąd weźmiecie dodatkowych policjantów do patrolowania? Bo w K P P Wadowice przecież są wakaty.
Ale już, ale już odpowiedziałem, wakat jest policji w całym kraju.
Brakuje policjantów.
A być może Pan nie, nie, nie słuchał wcześniej.
Nie słyszę.
Oddziały prewencji w Krakowie, którymi podlega, od przyszłego tygodnia jest kwestia tylko logistyczna, aby ci policji, policjanci nie dojeżdżali tutaj codziennie do służby, bo to jest strata paru godzin i, i, i paliwa na przejazdy, więc będą tu zakwaterowani na miejscu i tu będą wykonywać swoje obowiązki. Do tego policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego z K W P w Krakowie od niedzieli od czternastej Byliby pewnie już od dzisiaj, tylko zabezpieczamy, jak Państwo doskonale wiecie, Małopolski Wyścig Górski, w związku z tym tam są skierowani. Natomiast z Wadowic pan komendant mimo wakatu doskonale sobie zdaje sprawę z zagrożeń, więc będą to policjanci z samej komendy z Wadowic i pewnie jak zajdzie potrzeba z innych komisariatów z tego powiatu.
Na jakim etapie jest śledztwo? Co ustalono do tej pory?
Ale o śledztwie to nie ze mną, a z prokuratorem. Natomiast w tej chwili powołaliśmy grupę, która na terenie powiatu wadowickiego, Komendy Powiatowej, która przejęła wszelkie sprawy, gdzie doszło do eskalacji zdarzeń na linii a, tej grupy młodych ludzi z Wadowic, a społeczność romska. Jest to w tej chwili w jednych rękach, w komendzie powiatowej. Stąd pojadę na spotkanie. Postaram się takie wywołać, bo zacząłem od samorządu, od spotkania tutaj z prokuratorem, z prokuratorem rejonowym w Wadowicach, aby wzorem tego, co mieliśmy jeszcze niedawno w Krakowie, powstała specjalna grupa złożona z prokuratora wydzielonego do, do tej sprawy, do tych spraw i policjantów pionu kryminalnego K P P Wadowice.
Ilu dokładnie więcej policjantów będzie tutaj dbało o bezpieczeństwo?
Znaczy dzisiaj dwadzieścia siedem to są tylko siły.
A normalnie ile było na, tak na służbie?
Normalnie to było sześć osiem osób. No taki jest komisariat, tak, no to słuchajcie, to nie jest znowu tak, że Andrychów nagle zaczął, ja nie wiem, płynąć krwią i obciekać przestępczość, no nie, nie demonizujmy. Wydarzenia weekendowe z piątku na, na jakby poniedziałek spowodowały, że opinia publiczna, media zainteresowała się tym i dobrze, bo zawsze podkreślam tą no, taką konstruktywną, obiektywną rolę mediów, jeśli chodzi o ocenę naszej, naszej pracy. Natomiast właśnie proszę o obiektywizm. Dlatego więcej, ponieważ no, nawet fora internetowe mówią o tym, że w najbliższych dniach <clears throat> planowane są tutaj różne spotkania, zgromadzenia. No, pewnie pojawi się trochę polityków, którzy będą chcieli jakby zamanifestować swoją, a, znaczy swoje zdanie do, do, do tego, do tego, co się stało, więc od dzisiaj, od godzin popołudniowych wzmacniamy siły policyjne, aby przy okazji tych różnych zgromadzeń nie doszło do jakichś wzajemnych utarczek, prowokacji czy eskalacji zdarzeń.
Panie komendancie, jeszcze jedno pytanie a propos tych nieszczęsnych patroli obywatelskich, bo ja wczoraj chodziłem troszkę po mieście. Ci ludzie w grupach, nie widziałem, żeby byli kontrolowani przez policję, nawet spisywani. Czuć od nich było alkoholem, alkohol. Sam widziałem, jak wchodzili na piwo, na drinka do różnych pubów. Sytuacja w każdej chwili może się wymknąć spod kontroli.
No więc dzisiaj o tym mówiliśmy na spotkaniu. Dostali od nas jasny sygnał, że jeżeli ktoś chce spacerować po mieście w grupach, w ramach samozwańczego patrolu, niech sobie spaceruje, bo ja mu tego zabronić nie mogę, ale musi przestrzegać przepisów prawa. Jeśli będzie je łamał, choćby jeśli chodzi o ustawę o zwalczaniu Czy przeciwdziałaniu alkoholizmowi, to będziemy reagować. Będziemy ich legitymować, jeśli będzie trzeba, będzie, będziemy zatrzymywać.
Panie komendancie, to ja jeszcze raz zapytam, bo troszeczkę uciekło. To ile dokładnie więcej będzie tych policjantów?
No tak powiedziałem, dzisiaj, od dzisiaj po dwudziestu kilku, czyli dwudziestu siedmiu do dwudziestu pięciu, od poniedziałku, wtorku, jeśli tylko uporamy się z logistyką, to będzie od siedmiu do dziesięciu policjantów na co dzień z oddziału prewencji, plus czterech policjantów z ruchu drogowego.
To zero. Panie burmistrzu, czy miasto jeszcze planuje jakieś rozmowy ze stroną romską?
Oczywiście, że tak. Będziemy, my rozmawiamy cały czas ze stroną romską, rozmawiamy z tymi stronami konfliktu. Jako administracja, jako, jako burmistrz, Rada Miasta będziemy dokładać wszelkich starań, żeby wszystkie osoby, które są uciążliwe dla życia społecznego, nie tylko, tak jak tu pan komendant powiedział, ja też nie rozróżniam koloru skóry, dla mnie są to mieszkańcy Andrychowa i każdy, który nie będzie przestrzegał przepisów, nie będzie się stosował do zasad współżycia społecznego, będziemy się starali takie osoby przenosić w inne miejsce, żeby to centrum, które jest naprawdę ładne i, i to jest, to jest ładne miasto, do którego zapraszamy również turystów, ale żeby i mieszkańcy, i turyści czuli się tu bezpiecznie.
Będzie planowane takie spotkanie ze stroną romską, jak było teraz z kibicami?
Znaczy, takie spotkanie się już odbyło w, we wtorek bodajże, czy w środę, z przedstawicielem strony romskiej. No nie można rozmawiać z stoma osobami w jednym miejscu. Oczekujemy, że pewni przedstawiciele zostaną po prostu wybrani przez nich i do takiego spotkania dojdzie, ale myślę, że tutaj już w gronie komendanta powiatowego i
To znaczy ja, ja jeszcze uzupełniając to, co pan burmistrz teraz mówi, jakby do, do pani pytania, mój pełnomocnik do <clears throat> spraw praw człowieka, równości traktowania e, już nawiązał kontakt ze stowarzyszeniami Romów w Małopolsce, bo to nie tylko problem Andrychowa. Dziś on jest nasilony, tak, ale proszę pamiętać jeszcze o dużych skupiskach Romów w Limanowej, w okolicach Starego Sącza, Oświęcimia czy Chrzanowa. My mamy stały kontakt i takie spotkanie w Komendzie Wojewódzkiej na szczeblu całej Małopolski, ale i Śląska już jest zorganizowane. Chcemy to zrobić w najbliższych dniach, abyśmy sobie po prostu wszyscy razem powiedzieli no nie do pewnych działań, tak? Bo to też nie możemy generalizować, że cała społeczność romska w Andrychowie jest problemem. Nie, to nieprawda. To jest pewna grupa osób, która dokonuje różnego typu wykroczeń i przestępstw. I z tymi osobami musimy sobie po prostu poradzić i to szybko.
Czyli to będzie spotkanie obu stron, można powiedzieć, i przedstawicieli tej strony i tej.
Tak, tak. To tylko takie ma sens, tylko żebyśmy doprowadzili do takiej debaty społecznej w szerokim zakresie. Musimy najpierw wysłuchać i poznać argumenty wszystkich stron.
Panie burmistrzu, czy kibice zostawili panu jakieś pismo, jakieś żądania są, czy stanowisko w ogóle?
Nie, no była to otwarta dyskusja, przedstawili swoje e, punkt widzenia na, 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 na pewne sprawy tutaj w gminie. E, myśmy ich zapewnili, że e, zrobimy wszystko, żeby to bezpieczeństwo mieszkańców e, zostało zapewnione. E, tak jak tu wcześniej powiedziałem, e, rozeszliśmy się, myślę, że w zgodzie, w porozumieniu i oczekujemy w tej chwili na efekty działań policji. I tak jak mówimy, deklarujemy tutaj pełną współpracę i pełne zaangażowanie w rozwiązanie tego problemu.
Ja może jeszcze dodam gwoli uzupełnienia, że y, przedstawiciele klubu sportowego A K S Beskid zostali zaproszeni na najbliższą sesję Rady Miejskiej, która odbędzie się w ostatni czwartek miesiąca w Miejskim Domu Kultury, a poświęcona będzie właśnie bezpieczeństwu na terenie miasta. Dzisiaj w spotkaniu brali udział również przedstawiciele Rady Miejskiej, przewodniczący Komisji Rady Miejskiej i po tym spotkaniu również odbędzie się takie posiedzenie krótkie moje jako przewodniczącego Rady Miejskiej z przedstawicielami Rady Miejskiej w celu omówienia tych spraw, które dzisiaj były poruszane na spotkaniu z panem komendantem wojewódzkim, ale chciałbym z tego miejsca zaapelować zarówno do Państwa przedstawicieli mediów, jak i wszystkich mieszkańców Andrychowa o to, aby zachować spokój i taki, taki dystans od tego wszystkiego, co ostatnio, czego ostatnio byliśmy świadkami. Wszystkim nam zależy na uspokojeniu nastrojów, zależy nam na tym, żeby Andrychów był miastem bezpiecznym, bo takim miastem był, jest. Wierzymy, że zbliżająca się impreza Dni Andrychowa odbędzie się bez przeszkód. Otrzymaliśmy w czasie dzisiejszego spotkania tutaj zapewnienie, deklarację od przedstawicieli tych grup i organizacji, że nie planują na ten czas żadnych manifestacji pokojowych czy inaczej zwanych. Także mamy nadzieję, że na Dni Andrychowa możemy dzisiaj Państwa, wszystkich mieszkańców, gości serdecznie zaprosić.
A ja zapewniam, że będą to najbardziej bezpieczne w kontekście e, dyslokacji służb policyjnych Dni Andrychowa.